My w sumie tutaj tak przy okazji jesteśmy i się dowiedziałyśmy o tym, co tutaj będzie się działo, ale przyjechałyśmy spod Warszawy zawierzyć Maryi naszą klasę maturalną, naszą maturę, no nasze przyszłe studia, nasze przyszłe życie.
Tak, całe nasze rodziny, całe powodzenie w naszych rodzinach, oddać wszystko to, co, wszystkie nasze problemy, wszystkie troski. A jak widzimy, patrzymy na to, co się dzieje, to nie można obok tego przejść obojętnie. Chcemy razem tutaj z Maryją, z różańcem w ręku, pokazać naszą wiarę, udowodnić wszystkim, że z Maryją damy radę i będzie dobrze.
Za nami, za plecami szykuje się grupa środowisk L G B T, która, przypomnę, wybiera się na Tęczową Górę z tęczową Matką Boską. Przypomnę, że przeciwko Michałowi G. wielu członków Akcji Katolickiej złożyło zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa w zakresie artykułu sto dziewięćdziesiątego szóstego Kodeksu Karnego, który mówi o obrazie uczuć religijnych i który mówi o znieważeniu i profanacji obiektu kultu religijnego.
To nie chodzi o obrazę uczuć religijnych, bo to nie chodzi o uczucia, których jako tako obrazić nie można, tylko chodzi o to, że to jest profanacja przeciwko Panu Bogu. Bo moje uczucia to, to są moje uczucia, to jest obraza Pana Boga i ich działalność obraża Pana Boga.
Rozpoczynamy nasze spotkanie modlitewne. Teraz chciałbym, żebyśmy się może obrócili w stronę Jasnej Góry i stamtąd zostaniemy pobłogosławieni. Rozpoczniemy nasze spotkanie. Przypominam, jest to spotkanie modlitewne. Każdy, mimo że jest to spotkanie modlitewne, kto nie będzie stosował się do wytycznych tutaj przez nas podjętych, będzie z tego spotkania usunięty i nie będzie mógł wziąć w nim udziału. Jeszcze raz, reprezentujemy Kościół, w którym też jesteśmy i reprezentujemy bardzo ważne miejsce i poczujmy na sobie właśnie tę misję yy, jako ludzie świeccy w Kościele.
Właśnie powiedziałyśmy sobie, że wygląda jak obrona Jasnej Góry przed Szwedami. Właśnie tak chcemy im tutaj stawić czoła razem z różańcem w ręku.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tym świętym miejscu na Jasnej Górze, przed tronem Matki, pragniemy bronić Naszej Niepokalanej. Pragnę na początku pobłogosławić wszystkich obrońców Jasnej Góry, ikony Matki Bożej. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Esencją naszej religii jest miłość. Że to nie jest tak, że my ich nienawidzimy, to jest fikcja. My ich kochamy tak, jak ich Pan Bóg nam stawia na drodze. Ale zadaniem chrześcijan jest dążenie również do nawrócenia drugiego człowieka. I my liczymy na to, że przyjdzie w jakimś sensie opamiętanie.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa
Chrystusa, Syna Bożego jedynego, Pana naszego,
który się począł z Ducha Świętego,
narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem,
Ukrzyżowany, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca
Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie,
grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Myślę, że, myślę, że modlitwa będzie czymś, co może pomóc w tych trudnych czasach, jakie nadchodzą. Opieki Maryi! I chyba to wystarczy.
Z tym będzie najlepiej. Niech nas prowadzi przez to dorosłe życie i ma nas w swojej opiece.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Osoby wierzące powinny się modlić zarówno za osoby, które tutaj są i, i pilnują, żeby nic złego się nie stało, za służby porządkowe, takie jak policja i, i inne, a także za tych grzeszników, którzy tutaj przychodzą, bo to są ludzie pogubieni i trzeba się za nich modlić, bo każdy z nich może się jeszcze nawrócić i może wejść do Królestwa Niebieskiego znacznie szybciej niż my.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź pod rękę.
Maryjo.